Mafie służby loże, szczęść Boże! Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła XD20. W dzisiejszym odcinku o kryzysie na Ukrainie opowie Krzysztof Bosak. Zadowoli to na pewno sporą część widowni, bo niektórzy już nie mogli się doczekać jego występu w tym temacie. Z ogłoszeń parafialnych jutro na kanał wleci moja rozmowa z Arturem Dziamborem. Zapraszam do oglądania.
Przedstawiany. Sytuacja bardzo dynamiczna i każdego z panów będę chciała o to zapytać. Jak panowie widzą jej rozwój w tej chwili, choćby po tych wydarzeniach ostatnich dni i dzisiejszego dnia?
Rozumiem, że pyta pani redaktor o te wydarzenia związane z Ukrainą, sytuacją międzynarodową.
Tak. Tak.
No, po dzisiejszych oświadczeniach wydaje się, że spełnia się scenariusz pożądany, to znaczy cała sytuacja z mobilizacją wojsk rosyjskich okazuje się blefem. Natomiast pozostaje pytaniem otwartym, czy Zachód nie zechce za to, że sprawa, która została jakby wariantowo przedstawiona albo jako przygotowania do wojny, albo jako ćwiczenia i blef przygotowań do agresji militarnej, czy Zachód nie zechce zapłacić za to jakimiś ustępstwami. Na razie największe wątpliwości na arenie międzynarodowej były w związku z wypowiedziami liderów dwóch najsilniejszych państw Unii Europejskiej, czyli Niemiec i Francji. Prezydent Macron w swoich wypowiedziach wypowiadał się dwuznacznie, niejasno, mówiąc o jakiejś nowej architekturze bezpieczeństwa, jeżeli dobrze pamiętam w tej chwili, jeżeli dobrze cytuję. Natomiast kanclerz Scholz miał ogromny problem, aby przeszło mu przez gardło, iż jeżeli Rosjanie zdecydują się podbić Ukrainę, to że nie zostanie otwarty Nord Stream 2, co pokazuje na to, jak słabym punktem ta inwestycja stała się polityki niemieckiej.
Mówi pan, panie pośle, żeby uściślić oczywiście o blefie Putina, tak?
No liczymy na to tak, że ta mobilizacja była blefem i że żadnej wojny nie będzie.
Mhm.
Według tego, co podawało The Sun, wojska rosyjskie dzisiaj o 2 w nocy miały zaatakować Ukrainę, ale nic takiego się nie wydarzyło, czyli wychodzi na to, że...
Janusz Korwin-Mikke miał rację.
Przeciwko Ukrainie rozpoczęła wojnę z Ukrainą.
I pan poseł Bosak, panowie tutaj przedmówcy pana mówią, że Rosji, Putinowi głównie chodzi o Nord Stream 2. Trochę chciałabym, wielu ekspertów też tak mówi, ale chciałabym troszkę przewrotnie, panie pośle, pana zapytać, czy jemu naprawdę chodzi jeszcze o Nord Stream 2, sprzedawanie gazu Europie, bo słyszeliśmy panią Ursulę von der Leyen, która mówi, nie, my teraz może skroplony gaz, może z Kataru, może z Ameryki, trzeba dywersyfikować swoje źródła i tak dalej. Z pewnością ostatnie lata, a zwłaszcza aneksja Krymu w 2014 pokazują, że Putin ma marzenia o wielkiej Rosji. Czy to nie jest ważniejsza sprawa niż jednak Nord Stream 2? Czy chodzi o pieniądze, czy chodzi o to, by się zapisać na kartach historii?
Dobrze i profesjonalnie prowadzona polityka nigdy nie opiera się o jeden cel. Zawsze jakby jest wariantowa. I Rosja jest znana z tego, rosyjska szkoła uprawiania polityki międzynarodowej, że jest oparta na różnego rodzaju dezinformacji, na różnego rodzaju manipulacjach, na maskowaniu swoich celów, na podstępie. Wielu kiedyś sowietologów, dzisiaj tak zwanych kremlinologów napisało na ten temat książki. Wydaje się, że w tej sytuacji można wymienić cały szereg celów, które są priorytetowe. Ja nie będę robił hierarchii priorytetów Kremla, bo po prostu nie znam, natomiast wymieńmy te cele. Więc po pierwsze, z pewnością tym celem jest to, żeby Ukraina nie weszła w żadne zachodnie struktury, ani do Unii Europejskiej, ani do NATO. Po drugie, żeby zmniejszyć wpływy sił prozachodnich, kompromitować je na różne sposoby na Ukrainie. Po trzecie, żeby osłabiać i destabilizować Ukrainę, żeby była państwem sparaliżowanym wewnętrznie, wciągniętym w niekończący się konflikt. Po to są te republiki donieckie między innymi. Następnie, żeby pokazywać słabość państw zachodnich i słabość NATO na arenie międzynarodowej, żeby zmusić państwa zachodnie do negocjowania z Rosją w tym zakresie, co państwa zachodnie w ogóle mogą robić na wschodniej flance NATO. Przecież w ostatnich tygodniach pojawiła się informacja o tym, że być może bazy natowskie w państwach Europy Środkowo-Wschodniej miały być wspólnie wizytowane, żeby sprawdzać, jakie tam są rakiety, jakie uzbrojenie. Rosja ustawia się w roli ofiary, która czuje się zagrożona. Więc mamy do czynienia z próbą wpływania na strategię państw zachodnich w zakresie obrony, a nawet na poziom kreowanych zdolności obronnych w państwach wschodniej flanki NATO, z których utratą Rosja nigdy się nie pogodziła, a nawet gdyby się pogodziła, to w przypadku słabości Zachodu nie ma powodu, żeby po niej nie wyciągnęła ręki, bo tak działa polityka międzynarodowa, że nie znosi próżni. Jeśli jeden aktor wykazuje słabość, to ten drugi silniejszy chętnie zasoby zostawione same sobie bez opieki zagarnie. I gdzieś pomiędzy tym wszystkim jest oczywiście ten Nord Stream. Natomiast moim zdaniem to nie jest cel pierwszoplanowy. Pierwszoplanowy cel był dosyć otwarcie artykułowany przez Kreml. Zresztą mieliśmy do czynienia w ostatnich właśnie tygodniach z bezprecedensowym dialogiem wręcz na piśmie, gdzie Rosja zgłosiła swoje żądania, państwa natowskie odpowiadały na piśmie na te żądania. No i tam się pojawia właśnie takie hasło nowej architektury bezpieczeństwa, gdzie Rosja chce sobie, mówiąc w prostych słowach, zarezerwować prawo weta co do tego, co państwa zachodnie w ogóle mają robić dla swojego bezpieczeństwa. I to ma być zaakceptowane pod tym to powodem, że jak państwa zachodnie dbają o swoje bezpieczeństwo, no to Rosja się czuje zagrożona. No ktoś rozsądny postawiłby sobie pytanie, no dlaczego się czuje zagrożona? Może rzeczywiście te zamiary nie są do końca czyste, jeżeli poprawienie zdolności obronnych państw naszego regionu jest takim strategicznym zagrożeniem. Wiadomo, że łatwiej jest działać brutalnie w otoczeniu międzynarodowym w sytuacji, kiedy wiadomo, że wchodzi się jak w masło i nie napotyka się na twardy opór, na retorsję, nie działa żadna strategia odstraszania. No wystarczy przypomnieć sobie, jak została wygrana zimna wojna. No, sytuacja podczas zimnej wojny została ustabilizowana przez rozmieszczenie tysięcy rakiet w Europie. I to z tego powodu właśnie Rosja używa wszystkich sił i środków, żeby ograniczyć zdolności obronne państw, z którymi potencjalnie rywalizuje, a rywalizuje na przykład o Ukrainę, no na przykład z Polską, czy z całą, powiedzmy, koalicją państw. Wcześniej o Białoruś, tą rywalizację już przegraliśmy. W przypadku Ukrainy to zobaczymy, bo tam władza jest wyłaniana demokratycznie. Oligarchowie mają swoje interesy, także z Rosją. Ukraina jest ciągle silnie gospodarczo od Rosji uzależniona na różne sposoby, więc ta rozgrywka absolutnie się nie kończy. To jest jeden z wielu jej etapów i pewnie przez resztę swojego życia będziemy, jeżeli żadna ze stron, ani strona zachodnia, ani strona rosyjska nie zrezygnuje, ani szczerze powiedziawszy tego nie zapowiada, to przez resztę swojego życia będziemy oglądać kolejne odsłony tej rywalizacji i one będą maskowane najróżniejszymi frazesami.
Strasznie mało optymistyczne, panie pośle. Myślałam, że cokolwiek optymistycznego będzie. No, nie mówię, że nieprawdziwe oczywiście, ale optymizmu tu nie ma.
Znaczy ja myślę, że optymistyczne w tej diagnozie jest to, że ten konflikt jest nierozstrzygnięty. Przez dużą część naszej historii narody Europy Środkowo-Wschodniej nie miały sytuacji żadnej rywalizacji o zakres swojej niepodległości czy o swoje bezpieczeństwo, tylko po prostu miały władzę narzuconą z zewnątrz. Natomiast w tej chwili optymistyczne jest to, że toczy się tego rodzaju rywalizacja i że Rosji nie jest łatwo osiągnąć swoje cele.
To tak jak ogromny tankowiec albo ogromny lotniskowiec. Oni bardzo pomału zmieniają kurs, ale jak już zmienią, to bardzo trudno ich zatrzymać. I w obecnej sytuacji pan prezydent Biden i jego doradcy widzą zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej. I tutaj myślę, że pan prezydent Putin przegrywa tę rozgrywkę, bo jeżeli on wejdzie ponownie zbrojnie na Ukrainę, to sankcje, które są przygotowane, a ja widziałem ten spis tych sankcji, to są katastrofalne. Katastrofalne dla gospodarki rosyjskiej. Ja wiem, że pan prezydent Putin ma odłożony Fundusz Narodowy w wysokości mniej więcej 750 miliardów dolarów. To nie jest mały pieniądz, ale te sankcje będą paraliżujące. Ostatnie decyzje Wielkiej Brytanii, które ogłosił premier Johnson, też są niesłychane. W związku z tym no, ja To może pana prezydenta Putina powstrzymać, ale nie musi. Ale nie musi. Ja jestem.
Przepraszam bardzo, ja tylko jedno zdanie
Tak.
Można byłoby się włączyć jednak też, pani redaktor.
wtrącę. Do uchwalenia sankcji potrzebna jest jednogłośność państw Unii Europejskiej. Kiedy chodziło o sankcje na Białoruś, zawsze jakieś państwo się wyłamywało i wetowało sankcje w jakimś dotkliwym wymiarze. I obawiam się, że w przypadku Rosji będzie tak samo, bo szereg państw Unii Europejskiej prowadzi politykę prorosyjską, a nie zbieżną z sojuszami, które zawarło, między innymi z sojuszem NATO.
To jest prawda, ale są sankcje bilateralne i Amerykanie po wprowadzeniu Magnitsky, aktu prawa Magnickiego na przykład, byli w stanie pewne rzeczy zrobić. To samo są w stanie zrobić Brytyjczycy. A największe aktywa rosyjskie
Dokładnie tak. Jak na razie wycofali sankcje na Nord Stream 2 Amerykanie.
Pani redaktor, czy jest szansa, żeby się włączyć do tej rozmowy?
wycofali, ale teraz jest troszkę inna sytuacja. Sytuacja się zmieniła i teraz ja jestem bardziej optymistyczny, chociaż oczywiście są słabe punkty w tej układance, ale moim zdaniem Amerykanie się obudzili i Brytyjczycy są absolutnie twardzi w tej materii, a większość aktywów oligarchów rosyjskich jest w Wielkiej Brytanii.
Rosyjski.